Siemanko kochani, dzisiaj komentujemy Enzziego. Macie tutaj to. No i weźcie coś do podjadania, bo to będzie cudowny odcinek, będę akurat jeszcze komentować, więc zaczynamy.
Mylę Państwa, ale zanim przejdziemy do najsmutniejszej polskiej mapy, to może tak coś wesołego. I to mocno, bo już oficjalnie pojawi się w Żabce produkt, o którym mówię już od jakiegoś czasu. A to też oznacza, że w następnym tygodniu pojawi się mapa naprawdę mocna związana z tym produktem oraz piosenka z teledyskiem. Wiem, że musieliście trochę czekać, ale uwierzcie mi, warto. Zresztą sami się przekonacie. Także jeszcze tylko krótka chwilka niepewności, podtrzymanie w napięciu i możemy lecieć. Naprawdę nie mogę się tego momentu doczekać. Ale teraz przejdźmy do mapy. Państwo, najsmutniejsza polska mapa. Takich rzeczy to jeszcze chyba nie było. Dlatego taką łapkę w górę
Smutna, szczęśliwa, ja utrzymuję swój humor.
Możecie zostawić, żeby rozpocząć. No i przede wszystkim, żeby tak smutno nie było, nie? To fajnie by było. Kto zgasił światło? Jak kliknięte? To zaczynajmy. No i pamiętajcie o subiku, żeby nie przegapić teledysku oraz mapy. Okej.
Bartek, obiad!
Ja jestem Bartek? Nie no, nie jestem Bartek. Co jest? Czy ja mogę coś do siebie przywdziać? Fajnie by było. Nie, nie mogę.
Po pierwsze, on ma już swój strój.
To nie, ma, to nie dla mnie, to nie jest w ogóle moje. Ej, czekaj, bo ja nie wiem właśnie, czy ja teraz mam trzymać klimat y, smutny, czy raczej szczęśliwy. To pewnie jest mój ojciec. I bardzo płaski obiad. O.
Co tam, tato? Myślałem nad nowym pomysłem na obraz. A tak to po staremu.
Nad czym myślałeś?
Czemu ten obiad lewituje w powietrzu? W sumie ja się wam nie dziwię. To jest Minecraft. Ale czemu on nie mógł być inaczej skonstruowany?
Nad tematem wątpliwości. To dość trudne, żeby namalować emocje.
To prawda, ale i tak dobrze ci wychodzi.
Niby tak, ale chciałbym być jeszcze lepszy. No, ale co tam ty rysujesz?
E tam, nic wielkiego.
Nie będę mówił co, ale... Domyślicie się co. Pokręcił głową.
Będę potrzebować twojej pomocy przy sprzątaniu w pracowni. Ostatnio tam sprzątałem jakieś dwa lata temu.
Nie ma problemu.
Dwa lata temu ja co miesiąc sprzątam moją pracownię do malowania.
Ciekawe, jakie fanty się tam znajdą.
Idź do pracowni za ojcem. No pewnie, stary, nawet stary to stary. Dobrze, bardzo dobrze, wszystko się zgadza, to jest jego obraz.
Człowiek! Ewidentnie jest to człowiek.
Ja musiałam sobie odwrócić, ale mi się kamera obróciła.
To miała być smutna polska mapa. A ja sobie dalej jaja robię. Gdzie on ma tą pracownię? Ty, bo ja nie poszedłem za nim, a jak zgubiłem typa, znaczy ojca? Czekaj, no tutaj musi być. Bardzo dobrze, jak jestem inteligentny.
Trochę kurzu jest. Sweter by można z tego zrobić.
Zacznę od góry.
O, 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 o. Ty nie szalej, będę kichał. Ty, ale mi nie dałeś tego pędzla, to czym ja mam to zrobić?
Tato, co to jest?
Podejdź tutaj.
Okej. Mamy płytę.
Znalazłeś.
Pato!
Jakąś płytę.
A, ta
Sorki, musiałam się wysmarkać.
płyta. Tyle wspomnień. Jakoś dziesięć lat temu bawiłem się w robienie muzyki. Chciałem, żeby mówiła o moich uczuciach bez użycia słów. Ta melodia to był mój sposób na mówienie, kiedy słowa wydawały się zbyt ciężkie.
Kiedy było ci ciężko?
Wiesz, nigdy nie poznałeś mamy.
To jest tak ciężka rzecz.
W każdym razie próbowałem zawrzeć w muzyce wszystkie
Wracamy do komentowania.
emocje, jakie mi wtedy
A czemu emocje? Czy jego mama zginęła? Nie wiem, ale wygląda, jakby był zdołowany.
towarzyszyły, co było dość trudne.
Dobrze. Kumam.
Jak teraz tego słuchasz, masz wrażenie, że dobrze przedstawiłeś swoje emocje?
W tamtym czasie uważałem, że to wystarczy. A teraz nie wiem, co mam o tym sądzić.
Ja też nie, stary, nie pomogę, no. Co ci będę
Może lepiej to wyłączę.
Tak?
Dobra, wszystko ogarnięte. Chodźmy do domu, bo ciemno.
A widzisz, a wystarczyło przed chatą, a nie, są lampy. To co marudzisz, bardzo dobrze, widać wszystko, nawet oczami się nie mogę potknąć. Genialnie. Pa, ma z tego. O! Bo coś zrobiłem nie tak, nie patrzę się ludziom, jak piszą wiadomości. Myślę, że to... A nie, dobra, dzień drugi. Spokojnie, już myślałem, że dostałem tym telefonem w łeb i straciłem delikatnie przytomność. Okej, obudziłem się rano. Znając życie, ojca nie ma. Przypomniały mu się historie wcześniejsze i po prostu...
Jakieś plany na dziś?
Raczej nie.
A nie jest.
Znajdź sobie jakieś zajęcie. Zawołam cię na obiad w razie czego.
Wyjdź z domu! Nie, no spoko, pewnie dobrze, bardzo dobrze. Zostałem wyrzucony. Idź na spacer albo na ryby. Jaką decyzję podejmę? No ja idę na ryby, człowieku. No pewnie, że lepiej na ryby pójść sobie posiedzisz, połowisz, wiesz. Może coś na obiad przyniosę. Bardzo dobrze, genialny plan. Smutna mapa. Ty, jak on na rybę tak daleko jedzie, to ta ryba zdąży mu wyschnąć po drodze, człowieku. No bez jaj. Cóż za historia kryje się dalej. Najsmutniejsza mapa powinna być totalnie najsmutniejsza, prawda? Okej. Jesteśmy... No dobra, mam wędkę. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko zostało na miejscu. Jesteśmy w stanie po... Nie, nie otworzę tego. Zacznij łowić i tyle. Nic więcej nie wykombinuję. Chyba. Kiedy mam wracać do domu? Nie mam telefonu. I siedzę i łowię, bo mi ojciec z domu wyrzucił, no i... Co zrobisz? No i super. Coś mam. Świetnie. Niesamowicie. Zgasło światło, czy po prostu dostałem rybę?
Czasami stoję i patrzę na wodę, a myśli same uciekają w różne strony. Fale odbijają światło słońca. A ja? Czuję, że świat toczy się swoim rytmem, niezależnie ode
Jakim swoim rytmem, kurde? Ja tego nie rozumiem.
mnie. Wszystko wydaje się takie powolne, a jednocześnie ulotne. Jakby każda chwila przeciekała przez
Sio, sio, sio mi stąd. Sio. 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 Psa odganiam.
palce, zanim zdążę ją złapać. Zastanawiam się, dokąd naprawdę zmierzam i czy w ogóle wiem, czego chcę od życia. Żyję w domu z tatą i nie mam kontaktu z nikim innym. Chociaż tyle, że nie jestem sam. A mimo to czuję się samotny. Nie chodzi tylko o bycie samemu, ale o bycie ze sobą, ze swoimi myślami, z tym,
Też tak się czasami czuję. Mm, Minecraft, ale to Polska najsmutniejsza mapa. <laughs> Chyba, ja pierdzielę.
wszystkim, czego nie da się wyrazić słowami. Czasami mam wrażenie, że całe życie to próba zrozumienia samego siebie. Może właśnie w tym tkwi sens. W tym, żeby nauczyć się być obecnym.
Się rozmarzył, chłopie.
A może mówił bez sensu.
Raczej z sensem, ale y, ty właśnie. Do ojca, bo on coś tam kombinował i nie wiemy, co on kombinował. I ryby mi zabrali.
Już z lekka po południu. Tata pewnie czeka z obiadem. Pora wracać.
Mi się wyda... Tak, trawa rośnie. Dobra, nieistotne, to jest efekt, efekt wiatru po prostu. Niech będzie. Bardzo dobrze, może tak zostać. Klik. I jesteśmy pod domem. Bardzo dobrze. Jest ojciec na chacie? Jest obiad? Bo ja po rybach to głodny nieco.
O, już miałem cię wołać.
Trochę się zderzyliśmy głowami, ej.
Pytam się, czy wy się przestraszyliście tego, czy ja się przestraszyłam? Nie, ja się nie przestraszyłam. Możliwe, że wy się przestraszyliście.
Kuchenka coś odmawia posłuszeństwa.
I ja się znowu pytam, czemu ten obiad znowu lewituje w powietrzu?
O! To samo co wczoraj, super. Bardzo dobrze, bo to uwielbiam. Genialnie. No dobra. Pamiętajmy, że to najsmutniejsza polska mapa.
Co się stało z...
Ech, jest
Ale się odwrócił gwałtownie od tego obiadu.
już duży, więc myślę, że powinieneś wiedzieć. Pewnego razu zabrałem ją na spacer wokół naszego jeziorka. Weszliśmy na most i sobie usiedliśmy.
Ale tam nie ma mostu.
Teraz już nie. Ale pochyliła się i wpadła do wody. Nie umiała pływać. Próbowałem pomóc, ale na nic.
Ups. No nie fajnie. Dzień trzeci. Jest coraz gorzej, mam wrażenie. No ale co zrobisz?
Tata jeszcze śpi. Nie będę go budzić. Dzisiaj może to ja zrobię obiad. Jakiś kebab? Mięso powinno być w lodówce.
No brzmi jak...
Mięso jest, ale żadnych dodatków. Dobrze, że posadziliśmy warzywa za domem.
Dobrze, idziemy po warzywa. To no przyda się kebabik po tym, co jadłem przez ostatnie dwa dni. Yy, warzywniak za domem. Za którym domem, kolego? Chyba że tutaj. Ej, to może być tutaj. Mhm. Czy to będzie tu? Tak, dobra. Kawałek drogi, ale... No jest, dobra, znalazłem, trafiłem. Surowce do zdobycia. Okej, musimy znaleźć ziemniaki, buraki i marchewkę. Kto jadł z was kebaba z ziemniakami, burakami i marchewką? Ale nieistotne. Mamy buraka. Aha, no ja wszystko tutaj muszę rozmnożyć. Dobra, nie, nieistotne. Prawie rozmnożyłem trapdora. Okej. Okay. Yy, ale będzie kebabito. O człowieku. Strasznie dziwny. Wege kebab, ale będzie.
Dobra, tyle powinno wystarczyć.
Okej. Zostało mi jeszcze zabrane to wszystko. Się, o, nie najemy się chyba, mam wrażenie. Myślę, że się chyba jednak nie najemy.
Dobra, ojciec wstał, czy dalej garuje? Nie wiem, która jest godzina, ale może dalej sobie śpiwisz. Śpioch. Dobrze. Ładujemy rzeczy.
Kurde no, co jest z tą kuchenką? Tata coś mówił, że się psuje, ale...
Co tu się stało, ja się pytam. Dobra, jeszcze dwie, trzy minuty zostały.
Coś zrobił. Coś zrobił z tą maszynką.
Drodzy, zebraliśmy się dziś, bo odszedł od nas ojciec Bartka. Człowiek, który żył zwyczajnie, ale pięknie, bo w sercu miał troskę o swoich bliskich. Jego obecność w domu była jak ciepłe światło, którego czasem nie zauważamy, dopóki nie zgaśnie.
To nie siedzi przypadkiem?
Śmierć jest ciszą, która zatrzymuje ruch i każe nam pomyśleć. I choć boli, jest też przypomnieniem, że miłość nie kończy się wraz z ostatnim oddechem. To, co dawał, zostaje w was. W słowach, których uczył. W gestach, które powtarzacie, nie wiedząc nawet, skąd je macie.
Dobra, skończyło się chyba na trzecim dniu. Lub będzie jeszcze czwarty dom. Ale jak on ma wrócić na chatę, jak y, ma roz... Kurde. Jak ma spaloną chatę, kurde.
We wspomnieniach, które teraz mogą boleć, ale z czasem staną się ciepłe. Prośmy Boga, aby
No, widziałam, widziałam. Akurat byłam u babci.
przyjął go do domu, w którym nie ma lęku ani bólu. A wam, którzy zostaliście, niech da siłę. Nie na cały tydzień czy miesiąc, tylko na dziś, a jutro dają znowu. Amen.
Chciałbym powiedzieć tylko kilka słów. Mój tata nie był człowiekiem wielkich przemów.
Co za historia.
Nie zawsze potrafił powiedzieć, co czuje, ale kiedy było mu ciężko, nagrywał muzykę. Raz powiedział mi, że to była jego rozmowa ze światem, kiedy brakowało mu słów.
Dlatego lepiej robić kebaba jednak kupować z zewnątrz, a nie robić w domu.
Została mi po nim jedna Płyta, którą nagrał, gdy było mu źle.
Takie rzeczy się dzieją. Ja żartuję, ale
Próbował poukładać sobie życie. Nie wiem, czy chciał, żeby ktoś
Ale ja mam pytanie. Jak można spalić całą chatę przy robieniu kebaba?
ją kiedyś usłyszał, ale dziś chcę ją odtworzyć. Bo to chyba jedyna rzecz, która pozwoli mi poczuć, że on tu jeszcze jest. Choć przez chwilę. Jeśli ktoś chce, może posłuchać razem ze mną. Jeśli nie, zrozumiem. Dla mnie to po prostu sposób, żeby powiedzieć mu dziękuję i nie zapomnę. Tyle.
I puści płytę. Jeny.
Fajnie zaawansowana mapa, nie? Tyle, że smutna. Wiesz, to, to ma znaczenie jednak. Smutne mapy są trochę inne niż wesołe mapy. Nie wiem, na ile ja zmieniłem odbiór tego filmu, ale... No ale paradygmat, wiecie, to ko kojarzycie mapy. Płyta
Y, Komet.
trzynaście, pięć i coś tam jeszcze, jakieś płyty były. Fajnie, wyglądało bardzo fajnie.
Muszę otworzyć drzwi.